Się ostro.
Nie, bo nasi tam ich kryją. Dołem patrz, dołem. Masz coś?
Co? Tam ci mają!
O kurwa, co?
O! Łupią tu, łupią, uwaga! Dostaliście? To na glebę! Czekajcie na medyka!
Medyk!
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 Ja muszę zmienić magazynek.
Daj ognia!
Maniek, gdzie jesteś? Maniek, gdzie jesteś?
Tu jest za płotem!
Dostałem!
A jak medyk zostanie, to co kurwa?
Ja muszę innego uleczyć.
Inny. Tu był jeszcze gdzieś medyk, nie?
Dobrze. Tutaj medyk, tu.
Jak oni tu walą? Przecież tu nie ma nikogo.
No.
No. Widzisz kogoś?
Tam jest od chuja, wiesz? Jak patrzysz, jest ten murek wzdłuż, to przy tym murku są.
No. Jest jeden, uwaga.
Osłona! Przechodzę!
Daj, dajesz, dajesz!
Tam z góry można walić.
Daj! Tu narożnik, masz dwóch za tobą! Kurczę, jak zasłaniamy drzwiami?
Wiesz co? Tu jest przestrzał, tu można walić. Tutaj, tutaj. Z tej dziury jak najwięcej.
Ale nie rozpierdalaj tam do
Rozpierdalaj!
Hej!
Nie rób dziury!
Hej, nie rób dziury! Zasady, była mowa!
Strzelać, strzelać!
Nie patrz dwóch w jednej dziurze, bo dwóch zginie jak pójdą w górki.
Tutaj nasi są, więc... Obchodzą czy nie?
No. My nie.